Cześć, witam Was na kolejnej lekcji tutorialu serwisu wierni ojczyźnie kropka p l. Chcę Wam pokazać, jak z prostego globa, którego możecie znaleźć w internecie, można zrobić coś zupełnie innego i takiego dosyć ciekawego, jak widzicie, w wykonaniu. To, co chcę Wam pokazać, to jest właściwie sama operacja na tym tekście tutaj wokół tego globu. Dlatego pominę sobie może cały proces przygotowywania go, a więc to, co wcześniej Was uczyłem, mamy tutaj usuwanie koloru, mamy tutaj tworzenie cieni. To, co jest bardzo ważne, to jest barwa i nasycenie. Potem oczywiście swobodnie pracujemy sobie na samej warstwie. Pozwalamy sobie na swobodę, na wyobraźnię. Przygotowujemy globus i kopiujemy go do, do, do nowej warstwy. Jak widzicie, mamy go tutaj już skopiowanego. To już jest całkowity efekt. Chcę Wam pokazać to, co jest tego najważniejsze. Oczywiście usuwamy tutaj nasze białe tło, które nam przeszkadza. Wylewamy wiadro z farbą, żeby zrobić z tego tło. Następnie po zrobieniu tła wypełniamy kolejną warstwę, specjalnie po to, żeby pokazać Wam, jak zrobić gwiazdy. Dodajemy szum. Robimy to w sposób oczywiście filtr, szum, dodaj szum i tutaj dowolnie sobie dodajecie procentowo tyle, ile chcecie. Potem oczywiście najważniejsza praca jest to, żeby ten glob nie był tak sobie po prostu amuzą. Ustawimy na niego cień. A więc ustawianie cienia może być dosyć proste i możecie to zrobić na wielu płaszczyznach. Ja tutaj wykonałem dwa manewry. Pierwszy jest taki, że dodałem gradient. Z tej strony, gdzie powiedzmy światło będzie padać z drugiej. Po dodaniu oczywiście tego światła um, ustawiam sobie to, co chcę, czyli cień wewnętrzny. Zobaczcie sobie, jak bardzo prosto można zrobić um, efekt zaciemnienia globu na cieniu wewnętrznym, żebyście zapamiętali to sobie na innych elementach. A więc to, co jest bardzo istotne, to jest to, że odznaczamy użycie światła ogólnego. Pozwala nam to na, zobaczcie, swobodną pracę. Możemy zaciemniać sobie dokładnie tak, jak chcemy i kiedy tylko chcecie. Dodałem tylko i wyłącznie tutaj obrys. Obrys nam pomoże w tym, żeby ta planetka nie była aż tak bardzo z daleka od rzeczywistości. To, co dalej idziemy, to jest zaznaczanie elementu tego, którego chcemy pracować. A więc chcemy dodać tekst dookoła tego globu, dookoła tego globu zaznaczamy. Tworzymy ścieżkę, a więc jak tworzyć ścieżkę? Zobaczcie sobie, po zaznaczeniu klikamy tutaj w trzecią zakładkę i na dole macie tutaj takie, takie jakby kółeczko z linijkami. Klikacie i macie utworzoną ścieżkę roboczą, tak? Po tej utworzonej ścieżce ro-, roboczej swobodnie pracujecie sobie na, na przykład na tekście, czyli wklejamy tekst, edytujemy go, zmieniamy jego wielkość, wyrównujemy warstwy, co tylko chcemy zrobić. Dodajemy efekty, ewentualnie edytujemy, czyli zmieniamy jego położenie i w ten oto sposób zrobiliście pierwszą swoją pracę wyk-, z wykorzystaniem ścieżek, czego wcześniej Wam nie pokazywałem. Kolejna lekcja będzie na temat tego, jak te ścieżki można swobodnie modyfikować, można je zmieniać, jak można te ścieżki tutaj, proszę ja Was, e, swobodnie przekształcać, dokładnie tak, jak tego chcecie. Mam nadzieję, że zachęciłem Was. Do zobaczenia.